Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich z rana, są okolice ósmej rano. Jedziemy się rozładować. Eee, I przypomniałem sobie, że generalnie to mógłbym pocztę już wysłać. Więc po rozładunku, e, po rozładunku jadę e, po drodze gdzieś jakąś pocztę zahaczymy. Mamy chyba sto sześćdziesiąt kilometrów, nie sto, tylko sto sześćdziesiąt kilometrów na załadunek do Szwajcarii. Więc tak, jedziemy to zrzucić. Potem jedziemy do Szwajcarii. Będzie odprawa, odprawa. I wątpię, żeby mi się dzisiaj udało to jeszcze zrzucić, ale może łącznie sześćset kilometrów, więc różnie może być. Zależy, do której będą pracować na tym punkcie yy, końcowym. Lecimy z tematem. Pyk!
This is for my friends. This is for my family. And to anyone who's ever been there for me. Once again, I'm at a loss.
Słuchajcie, dotarłem na lotnisko yy, Basel Miluza, yy, z Euro Airport, który jest takim lotniskiem przy granicy ze Szwajcarią, niedaleko Bazylei. Yy, I to jest takie lotnisko niby, które tam jest Bazylea, niemiecko-francusko-szwajcarskie. O, to jest dobre słowo, dlatego się to nazywa Euro Airport. I teraz tak, gościu mnie wpuścił na terminal cargo, bo muszę tu odebrać pewne dokumenty. Ja muszę iść do klatki C, ale do klatki C jest szlaban i nie da się wjechać, a z tą przepustką mogłem wjechać tylko tutaj. Tam chyba wpuszczają specjalnie. Więc muszę przejść przez klatkę D i sobie iść górą. I chyba tak to będzie działać. Kurde, coś mnie stopa boli od łażenia. Eee, słuchajcie, to jest historia. Już wiem, jak się dostać na drugą stronę szlabanu. Otóż, słuchajcie, cargo na tym lotnisku jest, no, dwupaństwowe, więc jesteśmy na francuskiej stronie. Żeby się tam dostać, musimy jechać do Szwajcarii i za granicą zawinąć. Jest specjalna droga, która tam ma swoje barierki i tak dalej, e, którą tam dojedziemy. Po prostu. Na drugą stronę szlabanu. Bo tutaj przez ten szlaban się nie da dojechać, trzeba jechać do Szwajcarii, zawinąć i tam specjalną drogą się wrócić do tego samego budynku, który jest na terenie Francji de facto. Komedia.
Ajajajajajajajajaj, właśnie się skapnąłem, że muszę winietę kupić na Szwajcarię. God damn it! Pierwszy luty. Aha, jeszcze wczoraj bym sobie pojechał na starej. Dotarliśmy na stronę francuską, e, szwajcarską, przepraszam. Jest dokładnie tak wszystko, wszystko tak samo zorganizowane. Kolega z Robaną obok stoi busikiem. Czy sam busik, bo kolegi nie widzę. Idziemy szukać tej firmy teraz, żeby się odmeldować i zabrać te dokumenty. Ale już jesteśmy... To jest wesołe, bo to jest strona szwajcarska lotniska, ale jak wjechałem tutaj, to był znak, że Francja, że jesteśmy we Francji. Ale nie da się do Francji wyjechać stąd. Musicie jechać do Szwajcarii i dopiero do Francji wyjedziecie, więc to jest takie trochę poplątanie z pomieszaniem.
One day in, one day out, on top, then you're down. The highs and the lows keep swirling. Walk these streets like you're beat, then rise up to meet the break that you need. It's coming, just hold on.
O, jesteśmy właśnie na załadunku. E, podobno ma potrwać do piętnastej. Zostawiłem im wszystko e, i czekam. Jest trzynasta pięćdziesiąt, ja sobie... Słuchajcie, nie wiem, czy wy tak macie, ale ja tak mam, że jak nie mam nic do jedzenia, bo nie byłem w sklepie, na przykład pieczywa żadnego, to wyciągam dziwne rzeczy i opierdzieliłem sobie paczkę parmezanu. Tego takiego w kwadratach sałatkowego. Co, pięćset kalorii poszło? Bo mi się zachciało. A teraz sobie grzeję e, wołowinkę po burgundzku ze słoiczka. Smutna wiadomość jest taka, że niestety Foodella, którą mieliście okazję widzieć na którymś odcinku, przestała istnieć, ponieważ ceny prądu spowodowały, że po prostu biznes zanim się dobrze rozkręcił, to upadł. Więc nie był to dobry czas, że tak powiem, na robienie takich rzeczy. Szkoda, szkoda, bo miało to ogromny potencjał. Natomiast mi zostało jeszcze kilka słoików, bo sam sobie zamawiałem jeszcze później. I o dziwo trzymają nadal nawet po tych czterech miesiącach. Jest wszystko cacy w czterech, pięciu miesiącach. Także taka sytuacja. Czekamy na załadunek. No i dobra, moi mili, załadowane. Załadowane godzina piętnasta pięćdziesiąt. Jedziemy na Como. Na Como mamy być około godziny no przed dwudziestą. I tam mamy jeszcze jakieś pół godzinki do Mediolanu, więc dzisiaj nie ma tragedii. Całe szczęście dzisiaj jest dzień odpoczynku od treningu, bo trochę mnie boli stopa, przegiąłem ostatnio z bieganiem. No ale taka sytuacja.
Yy, natomiast dzisiaj jest pierwszy luty i będzie trochę pogadane właśnie teraz. Generalnie w styczniu zarzekałem się sam przed sobą, że będę ostro cisnął, że to, że tamto, że sram to i milion pięćset rzeczy. Generalnie nie wyglądał ten styczeń z-, źle, ale nie wyglądał tak, jak chciałem, żeby wyglądał. Więc stwierdziłem, że pierwszego lutego sobie spiszę, jakie mam cele, ile chcę zrobić treningów w tym miesiącu. Dokładnie sobie to rozpiszę. E, kolejnym takim moim postanowieniem na ten miesiąc jest to, że żeby nie przepierdzielać pieniędzy, to postanowiłem sobie, że na Revoluta sobie prześlę, jeszcze nie wiem, dziesięć albo dwanaście euro na dzień, czyli wyjdzie dwieście osiemdziesiąt albo trzysta euro na luty. Eee, trzysta z haczykiem tam nawet wyjdzie. No ale mniejsza z tym. Eee, w każdym razie jakąś kwotę sobie ustalę i ją prześlę na Revoluta i jak to mówią, żeby skały srały, żadnych innych pieniędzy nie tykam. Eee, idą one na odłożenie i nie mam zamiaru, e, nie mam zamiaru ich używać. Więc to jest takie moje kolejne postanowienie i kolejne postanowienie jest też takie, że muszę sobie rozpisać, ile czego muszę zrobić. Nie wspomnę o tym, że odcinki na bieżąco muszą się pokazywać, chciałbym Elevate'a względnie na bieżąco robić i tak dalej. Natomiast uznałem, że jeżeli tego nie będę zapisywał, to będę miał problem z systematycznością i z re-, ze zrealizowaniem tego, bo YouTube jest o tyle fajny, że na YouTubie nie muszę zapisywać. Na YouTubie widzę, czy wrzuciłem odcinek, czy nie. E, I teoretycznie w aplikacji od treningu, tam gdzie mam ten trening, e, to też widzę, ale to nie jest to samo. Więc, e, tak, są jakieś cele dzisiaj do wyznaczenia, do ułożenia na cały luty i nie skupiam się na tym, co będzie za miesiąc, dwa, trzy, tylko skupiam się w tym momencie na lutym. I mam nadzieję, że ten luty jak najlepiej pocisnę. Tak, żeby nie, nie marnować zbyt wiele czasu. Maksymalnie godzinkę, dwie na dobę i dwie godziny to już jest dużo, moim zdaniem. Chciałbym nie marnować czasu w ogóle. No ale zobaczymy. Tymczasem jedziemy na Como. Będzie trochę ładnych widoków, o ile się nie zrobi ciemno.
They said your wish could get you your heart's desire. If you believe, when you're down, your own brain messing you up. Yeah, yeah, yeah. Looking for a clear peace of mind so that I can see clear. So hard to find.
I'm tripping on a dark side. Yeah, yeah. Dirty, dirty. I feel so dirty. Dark sky all day.
Oj, słuchajcie, życie byłoby za piękne, gdyby wszystko szło z płatka. Stoimy w korku na autostradzie, trzydzieści kilometrów do Como. Tak, tak się średnio to rusza, powiem.
I guess no one's listening. I'm like a straw wheel pushed by the wind of emptiness.
Słuchajcie, muszę przyznać, że odklepanie obiegówki dość szybko poszło. Mamy kartkę już ogarniętą i kierujemy się do miejsca docelowego. A do miejsca docelowego zaraz sprawdzę, ile mam kilometrów. No jak nie znajdujesz? Co nie znajdujesz? Co nie znajdujesz? Jak nie ma wyniku? Nie denerwuj mnie. A. Myślę, że w Szwajcarii może nie być wyniku faktycznie. sześćdziesiąt kilometrów. Jest dziewiętnasta pięćdziesiąt trzy. To jest bardzo dobry czas, bo myślałem, że będę o dwudziestej wyjeżdżał. dwudziesta czterdzieści cztery powinniśmy być na miejscu. Dobrze, mam trzy godziny na zrobienie pewnych rzeczy jeszcze. Słuchajcie, miałem kontrolę i nawet o tym nie wiedziałem, <laughs> pojechałem prosto. Babka mi oddała wszystkie te papierki, ja nigdy nie pamiętam, ile tu jest tych bramek, nie? I oddała mi te papierki, no to jadę. Ale patrzę, jest tylko jedna bramka, ja mam dwa papierki. Coś jest nie tak. No i daję gościowi i mówi, że ja mam się wrócić, bo mam kontrolę, na kontrolę mam jechać. No i pojechałem tutaj na parking, jechałem, gościu mówi, że mam objechać w koło, bo nie mogę tu pod prąd wjechać. Mówię, dobra, to objadę. Mm. No i taki taki nerwowy, jak się go zapytałem, czy może mi podbić na C M R C, że zerwałem plombę, no bo zerwałem plombę. No to jak taki typowy Włoch zaczął machać łapami i tam narzekać, że w ogóle jak ja śmiem w ogóle go prosić o coś. Yy, także dwudziesta jedenaście, pewnie dwudziesta piętnaście wyjedziemy z terminalu. Jednak nie będzie przed dwudziestą. <laughs> Takie przygody. Także pamiętajcie, gdyby kiedyś była taka sytuacja, że na tej pierwszej bramce zostawi wam i różowy, i żółty, to znaczy, że macie kontrolę. Bo różowy zabierają Szwajcarzy, tutaj zostaje tylko żółty.
O, słuchajcie, makaron odmierzony. dwieście pięćdziesiąt gram dzisiaj, ponieważ zjadłem tylko tysiąc kalorii i muszę dorzucić kalorii dość sporo. I mam jeszcze ten sos y, po tajsku z krewetkami, pół słoika, więc chcę to też zużyć. E, gotuje się właśnie woda, natomiast news dnia jest taki, słuchajcie, że na wadze wyskoczyło mi sto dwadzieścia, yy, nie, sto dwadzieścia, yy, sto dwanaście przecinek sześć kilograma. To jest waga, której nie miałem od pięciu lat. Od pięciu lat nie zszedłem do stu trzynastu kilogramów. Udało mi się do stu trzynastu pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku i to było najniżej. Natomiast poniżej stu trzynastu miałem w dwa tysiące siedemnastym roku, pod koniec. Na sam koniec taka bardzo ważna kwestia, bo dużo ludzi pewnie będzie... Jezus, uspokój się, Damian. Dużo ludzi pewnie będzie się zastanawiało, że nie skończyłem tej kwestii. Więc moje plany na luty. I teraz, żeby wszystkim wyjaśnić, jak wygląda moje życie. Otóż, czego się uczę? Uczę się japońskiego i ta nauka ostatnio, zwłaszcza w tym miesiącu, idzie mi bardzo średnio. O ile w październiku, listopadzie przypominanie sobie słówek czy gramatyki szło mi dobrze i siedziałem przy tym dużo, tak ostatnio się, idzie mi to bardzo źle. Teraz jest jeszcze mniej czasu, więc idzie mi to jeszcze gorzej. Natomiast mam na to plan i będę go realizował w lutym. O tym za chwilę. E, jak już wiecie z poprzednich filmów, używam Elevate'a. Jak już wiecie z poprzedniego filmu, który macie gdzieś tutaj, e, również ćwiczę i dzięki temu gubię wagę i trzymam dietę. I uwaga, sto dwanaście przecinek sześć. Dzisiaj się zważyłem tą oto wagą, która leży tutaj. No już dobra, nie będę wam pokazywał, ale wożę sobą wagę taką, na której się mogę ważyć. To jest waga, której nie miałem od pięciu lat. Więc yy, picobello. Moje plany na luty, moje wyzwania na luty jakie są. Policzyłem sobie, ile wychodzi mi treningów, bo ja trenuję w trybie trzy treningi plus jeden dzień przerwy. Więc mamy równo cztery tygodnie, dwadzieścia osiem dni, czyli dwadzieścia jeden treningów. To jest plan minimum, czyli dwadzieścia jeden treningów takich trzydziestominutowych, trzydziestopięciominutowych, e, ogólnych chcę zrobić. Treningów z gumą chcę zrobić co najmniej dwie trzecie tego, czyli czternaście treningów z gumą. Ten trening trwa około dwadzieścia minut. I plan absolutny minimum to jest sześć tysięcy kroków dziennie średnia. Czyli jeżeli danego dnia nie zrobię sześciu tysięcy, to drugiego będę musiał e, zrobić trochę więcej. Plan optymalny, czyli tak zwane trzy gwiazdki platyna wbita czy coś takiego, to jest dziesięć tysięcy kroków dziennie, ale na to się nie nastawiam, bo wiem, jak wyglądały te moje kroki przez ostatnie miesiące i naprawdę czasami nie było różowo, były dni, że robiłem dwa i pół tysiąca, a zrobić dwadzieścia tysięcy to już jest, to, to, to już nie jest ten. Natomiast kroki są dla mnie bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że wyjazd do Japonii będzie się u mnie wiązał z bardzo dużą ilością chodzenia pieszo, chodzenia z kamerą i nagrywania, więc chcę y, mieć wyrobioną kondycję do chodzenia, do łażenia, żebym nie miał takiego problemu, jak miałem w dwa tysiące siedemnastym, że wlazłem na górę i ledwo wlazłem, a potem ledwo z niej zlazłem. Więc tak, dużo chodzę i tak jak już wcześniej mówiłem, tysiąc pięćset złotych to jest y, taka moja kwota, którą chcę sobie przeznaczyć. dziesięć euro, przepraszam, nie tysiąc pięćset złotych, dziesięć euro dziennie sobie wymyśliłem. I tak jak już wcześniej mówiłem, wpadłem na pomysł, że spróbujemy z dziesięcioma euro. Jak się nie uda, to będzie dwanaście euro, czyli dwieście osiemdziesiąt euro na miesiąc, ewentualnie e, jak się nie uda, to tam wychodzi pięćdziesiąt sześć, czyli trzysta dwadzieścia, trzysta trzydzieści sześć euro. Zobaczymy. E, natomiast dwieście osiemdziesiąt euro to jest taki plan podstawowy. Jeżeli się nie uda, to będzie trzysta trzydzieści sześć, czyli podniosę do dwunastu euro. Tak samo jak z tymi krokami. Platyna to jest dziesięć euro dziennie. E, I ostatnie postanowienie na luty, czyli absolutnie zero słodyczy. Zero lodów, zero batoników, zero czegokolwiek, co jest słodkie. E, napoje z cukrem odstawiłem, piję sobie tylko bez cukru, natomiast czasami jeszcze sięgam po słodycze. Na cały luty je odstawiam. E, I e, jeszcze jedna rzecz, czyli chciałbym co najmniej te pół godziny dziennie poświęcać na japoński. E, to jest o tyle fajne, że mogę sobie powtarzać słówka w trakcie jazdy. Odpalam sobie jakieś wideo na YouTubie, a z audio i sobie powtarzam słówka w trakcie jazdy, więc mogę to robić w trakcie jazdy, więc to nie jest problem, po prostu to mój leń był, że tego nie robiłem. Ewentualnie w trakcie chodzenia, jeżeli będę sobie robił marsz na przykład godzinny, tak jak dzisiaj mam zamiar jeszcze za pół godziny, no to mogę sobie w trakcie chodzenia powtarzać słówka i to też będę traktował jak e, naukę. Pół godziny dziennie, e, czyli wychodzi czternaście godzin nauki w tym miesiącu. czternaście godzin nauki, Elevate, czternaście treningów z gumą, sześć tysięcy kroków e, dziennie do dziesięciu tysięcy kroków, finanse i treningi, dwadzieścia jeden treningów. I żeby była jasność między mną a wami, e, bo to też będzie trochę taki bat na mnie, obiecałem sobie, bo to podpatrzyłem na innym kanale, wiem, dużo gadania jest w tym momencie, ale obiecałem sobie, że w tym miesiącu wszystko, co będę kupował, będę wam wyszczególniał, czyli ile na co wydałem. Może zakupy w Lidlu to niekoniecznie będę mówił, co ile kosztuje, e, tylko po prostu będę podsumowywał, ewentualnie pokazywał wam, co kupiłem. Zobaczymy zresztą, może będzie jakieś tam podsumowanie, co ile kosztuje, żebyście mieli podgląd.
E, natomiast wszystkie jakieś drobne rzeczy, które będę kupował, cokolwiek, będziecie mieli, e, gdzie kupiłem, ewentualnie w jakim sklepie. Jeżeli będzie to jakaś restauracja, bo może sobie zaoszczędzę i gdzieś pójdę, to będę Wam dawał lokalizację tego punktu, którą będę wrzucał w opisie, bo uznaję, że jest to fajna sprawa. Ewentualnie jakichś fajnych punktów widokowych, które będą ładne, też będę starał się dawać lokalizację, bo zdarzało się, że ludzie o to pytali, a ja po trzech tygodniach to mogę już nie pamiętać, gdzie to było dokładnie, więc fajnie by było takie rzeczy robić. Ja tymczasem wracam do mojego makaronu i dzisiaj został jeszcze tylko marsz, yy, laptop i tyle. Elevate sobie zrobiłem, czekając na załadunek, więc jestem czterdzieści minut do przodu. Dobra, słuchajcie, obiad zjedzony, godzina dwudziesta druga pięćdziesiąt trzy. Do północy, tak żeby wyrobić kroki, a mam trzy tysiące dwieście, e, została godzina i sześć minut. Ja mam jeszcze trzydzieści kilometrów, żeby podlecieć pod rozładunek na drugą stronę Mediolanu. Nie chcę tego robić rano z prostego powodu. Rano może mi to nie zająć piętnastu minut, tylko czterdzieści. Bo góra Mediolanu jest strasznie zakorkowana, więc jadę dzisiaj, podstawię się w tamte okolice. Eee, I no i będę musiał, myślę, że trzy tysiące kroków powinno mi zająć około dwudziestu pięciu minut, więc nie ma krzywdy.
As you keep me warm, when your walls are melting, hallucinating, I feel love, and I'll let you be the fever that I feel, and I'll let you burn a hole right into the sun and call it home. So I'll let myself fall.
Tak serio to chcę jechać tutaj, bo może nie jest jakiś ogromny hałas, ale zawsze hałas. Ta chłodnia chodzi, po co mam komuś tam ćwierkać tym silnikiem. Słuchajcie, dwudziesta trzecia trzydzieści dwa, biorę bluzę i idę chodzić, bo jeżeli zrobię te kroki, to zrobię je na styk. Dam wam znać, jakie zrobię, czy zdążyłem, czy nie, także do zobaczenia za pół godziny.
Dobra, nie jest najgorzej. Eee, idziemy jeszcze sobie. sześć czterysta. Plan minimum na dzisiaj wykonany. Zobaczymy, co wyjdzie jutro. Tym razem serio się z wami żegnam. Jeszcze idę posiedzieć przy laptopie godzinkę. Myślę do pierwszej. Jutro od rana będziemy walczyć dalej. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. I do zobaczenia jutro. Pyk!